Narodziny do swojego życia mają swój pierwowzór w tych biologicznych narodzinach, gdy rodzimy się z naszej matki, opuszczamy jej ciało i przychodzimy na świat. Dynamiki porodu znacząco wpływają na to, jak idziemy do swojego życia, do swojego spełnienia. Jeśli poród był łagodny, o czasie, drogami natury, jeszcze mama powie, że lekki, na pewno dużo łatwiej jest pójść potem z domu ojca do własnego domostwa i je zbudować. Jeśli poród był indukowany, traumatyczny, kleszczowy, z próżnociągiem, z cesarką, w ostatniej chwili odratowane dziecko, zagrożenie życia po narodzinach, to w ciele zapisuje się niepokój na myśl od jakimko- o jakimkolwiek odseparowaniu się choćby od mamy. W psychologii mówimy o procesie separacji i indywiduacji. Pierwsze odseparowanie od mamy to poród, potem od piersi, potem chodzenie na własnych nóżkach. Dziecko jest coraz dalej, coraz bardziej się separuje. Po drodze odkrywając, że jest inne niż mama, choć oczywiście na początku chce być takie jak mama, takie jak tata. Potem widzi, że to jak mama, a tamto jak tata, a potem chce być inne. Szczególnie tę inność podkreśla nastolatek, który zasłonięty czernią, skryty w kapturze, w czerni włosów i makijażu, pokazuje, że jest niczym i że z tej nicości chce się wyłonić jakiś, niczym kiedyś z tej czerni, tej ciemności środowiska ciała matki wyszedł na światło dzienne jako dzidziuś, to tutaj za jakiś czas z nastolatka przepoczwarzy się w motyla, czyli w dojrzałą, dorosłą osobę, która jest jakaś, ma siebie, ma poczucie tożsamości, ciągłości swojego doświadczenia, swojego pochodzenia, miejsc, z którymi się utożsamia, tego, co lubi, tego, co nie chce, a nawet rodzi się myśl, dokąd zmierzam. Te wszystkie kluczowe pytania w kontekście narodzin, które świętujemy co roku, gdy celebrujemy własne urodziny, ale również w większości krajów świętowane jako Boże Narodzenie, czyli dzień, w którym myślimy o tym, że rodzi się inny Syn Boży, tak, że rodzi się inny niż Józef, inny niż Maryja.
Znowu wracając do myślenia o własnym self, o sobie, jest symbolem tego, że pierwsze nasze przyjście na świat wiązało się z dramatem narodzin, z bólem matki i zmęczeniem nas samych po tym przeciśnięciu się przez wąski kanał rodny. Innym parametrem istotnym podczas tego porodu, tak psychologicznego jak fizjologicznego, jest to, czy ciało mamy nas puściło. Fizjologicznie układ hormonalny dziecka połączony jest z matczynym, wspólnym krwioobiegiem przez pępowinę. Hormony dziecka aktywują hormony mamy i mama otwiera swoje ciało do porodu. Jeśli nie było tej kaskady, że mama reaguje adekwatnie na to, że chce się urodzić, to może się to powtórzyć w okresie wzrastania dziecka, dojrzewania, dorastania i opuszczania domu rodzinnego. I często to widzimy, jak kobiety nie puściły swoich synków. Mówimy o mamin synkach lub o córeczkach, które zostały i są identyczne jak ich mamusia. I że ciągle wszystko dla mamusi, dzwonią kilka razy w tygodniu do mamusi, chociaż już mają dawno sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat, są uwieszone albo na mamusi, albo na partnerze, który funkcjonuje jako zastępcza matka. Oczywiście podobnie może być u mężczyzn, tak jak powiedziałam, ten synek mamusi, ale równie dobrze może się uwiesić na jakiejś partnerce i chcieć ciągle, chcieć więcej, żeby była idealną mamą. Narodziny zatem są kluczowe, żeby pójść do swojego życia, jak mówimy w ustawieniach systemowych. Bert Hellinger mówi o tym, że sukces, pierwszy sukces to się urodzić, więc ten biologiczny sukces, a kolejne sukcesy pójść do mamy, wziąć od mamy. Czy w ogóle była taka opcja? No i tutaj ta ważna separacja. Pójść od mamy do taty. Wziąć od taty. To już jest indywiduacja. Tak? Tato jest inny i biorę inne jakości, a potem kolejny sukces, pójść do swojego. Do swojego to znaczy innego, do swojego życia i wziąć z tego życia. A nawet w przyszłości dać swoim dzieciom, które się narodzą, jak już w tej separacji, indywiduacji się osadzimy. Symbol narodzin Jest wszechobecny we wszystkich kulturach, w naszej również. W związku z tym, że te narodziny symboliczne są na łonie rodziny i na początku ten maleńki chłopczyk rodzi się dla tej rodziny i w niej jest i ją tworzy, wokół niej ta rodzina jest, wokół niego, tego chłopca, ta rodzina jest stworzona, to jednak jego przeznaczeniem nie jest pozostać w ramionach matki i ojca. I to jest kluczem i tego Wam życzę, tego Tobie życzę z okazji Świąt Bożego Narodzenia, byś się urodził do swojego życia, byś stanął na nóżki, byś podrósł, byś sobie uświadomił, że w rzeczywistości jesteś osobno, bo dopiero wtedy możesz z innym, drugim człowiekiem zbudować coś wspólnego, zachowując swoją autonomię, stworzyć dom, w którym można żyć, można mieszkać, w którym mogą się rodzić zdrowe dzieci, pomysły, projekty, w którym nie zatracasz siebie, współtworzysz, współdziałasz. To jest miłość. Miłosnych, dojrzałych, rozwojowych i wzrastających relacji. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia Ci życzę. Dziękuję.